Pogoda do tej pory nie rozpieszczała miłośników łyżew, ale ostatnie mrozy nieco pomogły, dzięki czemu w czwartek jedenastego stycznia po raz kolejny otwarto lidzbarskie lodowisko.
W dniu dzisiejszym wystartowało lidzbarskie lodowisko. To kolejna atrakcja sportowa naszego miasta i gminy. Myślę, że po tak długim okresie świątecznym czas się poruszać, spalić trochę kalorii. Jak widzicie Państwo, za moimi plecami dziesiątki mieszkańców Lidzbarka. Ta atrakcja cieszy się wielkim powodzeniem i myślę, że będzie przez kolejne dni zachęcała nie tylko dzieci, młodzież, ale także dorosłych do tego, aby spędzić czas na świeżym powietrzu, aby delektować się piękną zimą. Także oczywiście oferta animacyjna i dobra atrakcja na ferie zimowe, aby tutaj właśnie aktywnie i zdrowo spędzić wspólnie rodzinnie czas. Dzisiaj na mieszkańców czekało mnóstwo atrakcji, trwają animacje, gry i zabawy, ale także dobra kuchnia, bo można było bez wyjazdu w góry zasmakować i posmakować zimowego górskiego oscypka, napić się zimowej herbaty, zjeść coś ciepłego. Także cała gama, cała masa atrakcji, na które Państwa serdecznie zapraszamy.
Wkrótce poinformujemy o godzinach otwarcia lodowiska, przerwach technicznych oraz podamy cennik wypożyczenia łyżew lub ostrzenia własnych.